Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, przed nami puchary klubowe. Będzie Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji, dwudziestego piątego dwudziestego siódmego października. Zapraszam wszystkich na filmik. Zaczniemy oczywiście Ligą Mistrzów i tutaj Salzburg na początek remisuje z Chelsea. Płacą za to aż cztery dziesięć, no jest to dość spory kursik. Myślę, że drużyny powinny pogodzić się remisem. Taka sama akcja w przypadku Sewilli z Kopenhagą. Tutaj płacą aż cztery pięćdziesiąt. Benfica Juventus na jedynce za dwa piętnaście. Ten Juventus dość słaby ostatnio Juventus, mimo wygranej w lidze. Tutaj nasz Milik bardzo się popisał. Wiadomo, że jest bohaterem ostatnich memów. Zobaczymy, co odwali w meczu przeciwko Benfice, jeżeli w ogóle wyjdzie. Dalej mamy mecz Dortmundu z Manchesterem City. No i próbujemy tutaj dwójką za jeden siedemdziesiąt. No myślę, że to będzie decydująca bramka Haalanda w tym meczu. No i oczywiście przede wszystkim over bramkowy. Mam nadzieję, że nie będzie kontuzji w przypadku Haalanda, jak to zazwyczaj bywa w meczach z byłymi drużynami. Celtic Szachtar. Próbujemy na Szkotów, mimo że Szachtar ma lepszą pozycję w tabeli. No i tutaj ma o co grać, ale myślę, że będzie za bardzo cofnięty, za bardzo będą chcieli zremisować ten mecz. No i Celtic może to wykorzystać. Mamy Dynamo Zagrzeb z A C Milanem. Tutaj wszyscy stawiają na Dynamo Zagrzeb albo na remis. Rosną strasznie kursy na Milan, a spadają właśnie na Dynamo i na remis. My gramy zupełnie odwrotnie. Na pewno nie sugerujemy się tym, co robią kursy, bo jest to moim zdaniem największa głupota. To jest po prostu weryfikacja rynku ze strony bukmachera, który obniża lub podwyższa kursy w momencie, gdy są jakieś tam wpływy pieniężne. Nie ma to wcale odwzorowania oczywiście w wyniku, tak więc proponuję nie sugerować się kursami, a na pewno nie w tym przypadku, bo tutaj moim zdaniem Milan jest faworytem i wygra ten mecz. Dalej mamy literówkę w meczu P S G Maccabi Haifa. jeden dwadzieścia na faworytów. Myślę, że Paryż powinien u siebie wygrać. Mamy remis Lipska z Realem Madryt. No Real nie ma o co walczyć. Ma pierwsze miejsce w grupie i ma wszystko w poważaniu wielkim. Tak więc myślę, że wyjdą jakieś rezerwy do tego meczu. No a Lipsk potrzebuje punktów. Jest żądny krwi i bramkę strzeli. Tak więc jak wiecie, moje typowanie tutaj to obie strzelą. Generalnie takie główne. No a jeśli chodzi o wynik meczu, no to próbujemy remisowo trzy pięćdziesiąt pięć. Klub Ryż ogrywa Porto za trzy pięćdziesiąt pięć. To Porto to już nie to samo Porto sprzed kilku lat. Inter ogrywa Pilzno za jeden dwadzieścia. No i myślę, że tutaj zabawy nie będzie. Ajax remisuje u siebie z Liverpoolem, a będzie agresywnie w tym meczu, cztery dwadzieścia za to płacą.
Atletico Madryt z Leverkusen również remisuje trzy dziewięćdziesiąt. Ładny kurs, chociaż to Leverkusen ostatnio nie pokazuje zbyt wiele. Barcelona według nas zremisuje z Bayernem Monachium, ale będzie na pewno tutaj dużo, dużo goli. Fajny meczek do oglądania. Ja się obawiam tylko o to, żeby Robert nie był kontuzjowany. Frankfurt, Marsylia na dwójce trzy dwadzieścia. Napoli wygrywa z Rangersami za jeden trzy, a Tottenham ogrywa u siebie Sporting za jeden pięćdziesiąt. W Lidze Europy mamy wygraną Unionu Berlin z Bragą za jeden osiemdziesiąt pięć. Ukraińcy na wyjeździe wygrywają z Larnaką za dwa dwadzieścia, a Fenerbahce remisuje z Rennes za trzy dwadzieścia pięć. Wielka bombka, Midtjylland na wyjeździe ogrywa Lazio za aż sześć zero. Do tego mamy w Bułgarii remis. Miejscowy Ludogorec zremisuje z Betisem za trzy pięćdziesiąt. Malmö przegrywał u siebie z Royal Union za dwa dziesięć, a Arsenal tym razem polegnie w Holandii w meczu przeciwko P S V. Zurich Bodo Glimt na dwójce dwa zero pięć, Crvena Zvezda Belgrad, Trabzonspor na jedynce dwa dwadzieścia. Ferencvaros u siebie przegrywa z Monaco za dwa zero, a Roma na wyjeździe pokonuje H J K Helsinki za jeden cztery. Ciekawe, czy zimno jest w Finlandii. Manchester United ogrywa Sheriff Tiraspol i to dość łatwo, a Nantes przegrywa z Karabachem za dwa osiemdziesiąt. Sociedad powinno Omonię pokonać za jeden pięćdziesiąt, a Freiburg powinien pokonać słaby Olympiakos również za jeden pięć. Sturm Graz Feyenoord na dwójce dwa zero. W lidze konferencji mamy wygraną Anderlechtu ze Steauą Bukareszt za jeden trzydzieści pięć. Lech Poznań wygrywa z Austrią Wiedeń za dwa sześćdziesiąt. Czy jest to niespodzianka? Nie tak duża, no Austria nie jest w formie, ma swoje problemy. No a myślę, patrząc po pierwszym meczu, że tutaj Lech powinien być mocniejszym faworytem w tym meczu, no a tym zapewni sobie również dobrą pozycję w grupie. Fiorentina Basaksehir jeden jeden dziewięć, bombeczkowo Partizan ogrywa Nice za pięć zero, a Słowacko ogrywa Köln za trzy trzydzieści, A Z Alkmaar ogrywa Vaduz za jeden pięćdziesiąt pięć, a Villarreal u siebie Hapoel Beersheva za jeden cztery. Kolejna bombka to Żalgiris z Bazyleą za siedem dwadzieścia, za Dnipro Dniepropietrowsk pokonuje u siebie Apollon za dwa zero. Kolejna bombka to Ballkani ze Slavią Praga. Płacą za to aż pięć zero, a my zawsze ciśniemy to Ballkani. Szkockie Hearts z R F S na remisie trzy osiemdziesiąt. Melde Djurgården jeden jeden osiem. Belgijski Gent wygrywa z Shamrock na wyjeździe za jeden siedem. Sivasspor Cluj remis trzy dwadzieścia pięć, a Slovan Pyunik jeden jeden pięćdziesiąt pięć. No a zakończenie mamy bombeczkę i to dość sporą, bo aż za siedem zero Silkeborg ogrywa West Ham United. Co mamy na kuponiku? No zdecydowaliśmy się na taką pozycję jak Inter z handicapem półtorej.
Dlaczego? Dlatego, że Inter myślę, że nie powinien się bawić. Jak strzeli pierwszą bramkę, to i będzie chciał od razu poprawić drugą. Na pewno na początku siądą strasznie na drużynę z Pilzna. Będą chcieli jak najszybciej zdobyć pierwsze bramki lub pierwszą bramkę, by móc kontrolować mecz, no i troszeczkę się odstresować. Oczywiście przewaga jednego gola nie będzie zadowalająca dla drużyny Interu, stąd myślę, że handicap powinien wejść, bo nie sądzę, by piłkarze Interu ryzykowali tym, że w końcówce na przykład może paść bramka na jeden jeden, co zepsułoby im potencjalne ustawienie w grupie, bo nie wiadomo nigdy, co zrobi Barcelona. Tak więc Inter z handicapem minus półtorej. Barcelona, Bayern Monachium na overze dwa i pół. Jak mówiłem wcześniej, myślę, że to będzie totalny shootout. To może być wynik rzędu dwa dwa, trzy trzy lub nawet cztery trzy, trzy cztery czy coś takiego. Moim zdaniem Robert może strzelić bramkę, tym razem grają u siebie w Hiszpanii. Czy Bayernowi zależy na zwycięstwie z Barceloną? No nie sądzę, że zależy, bo mają pierwsze miejsce w grupie i to już się raczej nie zmieni. Tak więc, czy ten skład będzie optymalny Bayernu? Jest dużo zagadek w tym meczu. Ja tylko, tak, tak jak mówiłem wcześniej, nie chcę, by były jakieś spięcia na linii Lewandowski-Bayern, by ktoś go tam zbyt mocno sfaulował, no bo mundial już niedługo, a cienko by było, gdyby teraz doznał jakiejś kontuzji. Trzecia pozycja to Zurich Bodo Glimt i tutaj również overek dwie i pół bramki. Są to dwie dość overowe drużyny, tym bardziej w kwestii pucharowej. tysiąc sześćset czterdzieści na tym kuponie do wyjęcia. Myślę, że optymalny kuponik na puchary. Liga Typera to mecz Austrii Wiedeń z Lechem Poznań. No oczywiście wybraliśmy mecz polskiej drużyny. Szkoda, że nie mamy wyboru, a możemy to robić do godziny osiemnastej czterdzieści pięć, oczywiście w dniu meczu. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera, a kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam serdecznie do grupek wipowskich. Mamy filmik na kanale o grupkach właśnie wipowskich. Odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. Zainteresowanych dołączeniem do którejś z grupek zapraszam drogą mailową na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, tutaj specjalne filmy dla wspierających z upgrade'owanymi kuponami do różnych serii filmowych. W dniu jutrzejszym pojawi się filmik na Ligę Mistrzów, a w środę wieczorem filmik na Ligę Europy i Ligę Konferencji. Do tego przed weekendem oczywiście film dla wspierających z upgrade'owanymi kuponami do top lig europejskich. To wszystko w tym tygodniu. Czeka na tych, co zdecydują się wspierać kanał, a mogą to zrobić poprzez naciśnięcie przycisku wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Oczywiście następna aktualizacja będzie po filmie statystycznym i te wartości na pewno ulegną zmianie. Ja już bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.